Dzisiaj pokażę Ci, co możesz zatańczyć z partnerką na weselu. W ten sposób nigdy się nie pomylisz, która noga powinna robić kolejny krok. Lewa w przód, dostawiam, prawa w tył, dostawiam. Widzę, jakiej wielkości mogę zrobić krok. Twoja partnerka w tym przypadku jest po drugiej stronie krzesła. Nie próbuj robić kroków w taki sposób. Częstym problemem na imprezach typu wesele, a zwłaszcza dla mężczyzn, jest to, co tańczyć. W konsekwencji czujesz się często nieswojo, albo czujesz się bardzo speszony, bardzo onieśmielony i siadasz gdzieś w kącie, jak chcą Cię wyciągać na parkiet, to Ty wzbraniasz się jeszcze bardziej, no a znowu konsekwencją tego jest jeszcze większe poczucie wyobcowania. A więc dzisiaj pokażę Ci, co najprostszego możesz zatańczyć na takiej właśnie imprezie i do tego, co możesz zatańczyć oczywiście z partnerką, którą tańczysz pierwszy raz lub która, co więcej, nie potrafi do końca tańczyć. Jestem Monika i od dziewięciu lat jestem instruktorką tańca. Tylko przez jeden rok stworzyłam największą w Polsce szkołę tańca online dla mężczyzn. Jeśli i Ty czujesz, że chciałbyś nauczyć się tańczyć i dotyczy Cię ten temat, to już teraz zasubskrybuj koniecznie ten kanał. Dzisiaj pokażę Ci, co możesz zatańczyć z partnerką na weselu. Dodatkowo zobaczysz, jak możesz ćwiczyć taki krok samodzielnie, bo jest to bardzo prosty krok. Jest to krok, który może wykonać dosłownie każdy i Ty również. Będzie to bardzo prosty krok, krok dostaw, krok dostaw, czyli klasyczny dostawczak i już pokazuję Ci, jak on wygląda. Spróbuj powtarzać w miarę możliwości razem ze mną już ten krok. Zaczynamy od lewej nogi, a więc Twój ciężar ciała, bardzo ważne, jest na początku na nodze prawej. Idziesz do przodu od nogi lewej i stawiasz ten krok na całą stopę. Raz, czyli cała noga jest na ziemi. Dostawiasz następnie nogę prawą tylko na palec, czyli na przednią część podeszwy. Dwa. Teraz to prawa noga, czyli ta, której pięta jest uniesiona nad podłogą, robi kolejny krok. W ten sposób nigdy się nie pomylisz, która noga powinna robić kolejny krok. Czyli prawa noga tym razem idzie do tyłu i stawiam całą stopę, a lewą dostawiam na palec. Troszkę płynniej to powtórzymy, abyś mógł upłynnić też cały swój taniec. A więc lewa noga dostawiam, prawa do tyłu, dostawiam, lewa w przód, dostawiam, prawa w tył, dostawiam. I raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery i przyspiesz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. A więc jak widzisz, bardzo podobny jest nieraz taniec do zwykłego chodzenia. E, więc tutaj najważniejsze jest, abyś e, swoje nogi ustawiał w miarę możliwości naturalnie, a więc ani nie próbuj robić kroków w taki sposób, ani jakoś bardzo podnosić kolan do góry, Ale też uwrażliwiam Cię na to, abyś e, robił ten krok wyraźnie. A więc jeśli będę w ten sposób stawiać krok, to moja partnerka może mieć problem z odczytaniem po prostu tego, jaki jest mój rytm, no i tak naprawdę kierunek. A więc bardzo chcę, żebyś wyraźnie odwzorował, że krok do przodu to jest krok do przodu, dostawienie, czyli tutaj staraj się być faktycznie dokładny, taki wyraźny w swoim rytmie, no i właśnie w kierunku swojego kroku, aby partnerka mogła go powtórzyć. Jeśli ćwiczysz samodzielnie w domu ten krok, co może być częstym przypadkiem, to możesz sobie wziąć do pomocy krzesło. Najlepiej, żeby krzesło akurat było z troszeczkę wyższym oparciem niż mam tutaj, ale pokażę Ci na przykładzie nawet tego krzesła, jak jesteś w stanie ćwiczyć w domu ten krok. Dlaczego z krzesłem? Dlatego, że krzesło odzwierciedla nie do końca Twoją partnerkę. Twoja partnerka w tym przypadku jest po drugiej stronie krzesła, a to jest Twoja granica, czyli tak naprawdę to, gdzie masz chwyt z partnerką, czyli gdzie trzymasz jej ręce. I gdyby to oparcie było wyższe w tym przypadku, no to ja bym chwyciła o sobie tutaj. I jeśli masz takie krzesło, to chwyć najlepiej w ten sposób to oparcie. Ja będę trzymać tutaj, aby no nie musieć się schylać, bo prosta postawa też w tańcu jest ważna. No i teraz zobacz, że jak trzymam sobie tutaj, czyli mam, stykam się tutaj z tym oparciem, to widzę, jakiej wielkości mogę zrobić krok. I teraz widzisz, że ten krok nie będzie wcale duży i to jest bardzo ważne w tańcu, zwłaszcza taka uwaga dla mężczyzn właśnie, aby nie robić dużych kroków. Dziewczyny mają obcasy, dziewczynom niewygodnie się tańczy na tych obcasach, często są niestabilne, więc nie róbmy im pod górkę, nie stawiajcie panowie dużych kroków, bo nie ma sensu tego robić. Więc mniej więcej takie pół metra albo nawet mniej, takiej wielkości krok sobie robisz i w ten sposób możesz sobie spróbować ćwiczyć z muzyką w domu e, lub bez muzyki na początek. Zatańczymy teraz krok bazowy z muzyką. Pamiętasz, jak mieliśmy tutaj krzesło? To teraz w podobny sposób zatańczymy sobie tak jakby z naszą wirtualną partnerką, ale chciałabym, żebyś dodał do tego ręce. Czyli wyobraź sobie, że trzymasz tutaj swoją partnerkę i wykonujesz właśnie ten krok i jak mieliśmy tutaj to krzesełko, to musiałeś do niego podejść i od niego odejść. Czyli jak podchodzisz do krzesła, to musisz zgiąć łokcie, a odchodząc wyprostować je. Czyli to jest trochę taka pompka, prawda, w powietrzu. A nie na odwrót, czyli zwykle nasz odruch jest taki, aby idąc do przodu wypchnąć ręce do przodu, a idąc do tyłu przyciągnąć ręce do siebie. No i tutaj właśnie będzie na odwrót. Dlatego wydawałaby się ta koordynacja w połączeniu z nogami prosta, ale wcale taka prosta nie jest. A więc pamiętaj, że musisz zacząć z pozycji z wyciągniętymi mocno rękami do przodu i idąc do przodu przyciągasz dziewczynę, tak sobie wyobraź, do siebie, a idąc do tyłu ją odpychasz. Czyli mamy taki ruch rąk względem ruchu nóg, czyli podchodzę, odchodzę, trochę tak jakbym do ściany, o, podchodziła, odchodziła. I muszę wtedy zginać łokcie. I właśnie nie zapominaj tutaj o tych rękach.
Teraz pokażemy Ci w parze, jak wygląda właśnie taki taniec na weselu z samym krokiem podstawowym. Najpierw zatańczymy bez kręcenia, czyli zobacz, jak ten nasz krok wygląda. Partnerka idzie z nogi prawej teraz, a partner z nogi lewej, a więc nie przejmuj się tym, że partnerka idzie z tej samej nogi teoretycznie co Ty, bo to bardzo dobrze, tylko że Ty stawiasz krok leciutko na zewnątrz, stąd no nie zderzymy się tą nogą tutaj, ale pamiętaj też, że naszą granicą są ręce, a więc tak naprawdę jak przyciągasz dziewczynę, tworzysz jej tutaj taką granicę, czyli nie wpuszczaj dziewczyny w swoją przestrzeń za bardzo. I w ten sposób wygląda właśnie to przyciąganie, odpychanie, czyli mamy do siebie, od siebie, do siebie, od siebie i w ten sposób przyciągając partnerkę i odpychając ją, już mamy prowadzenie partnerki, tak naprawdę takie podstawowe. I teraz, żeby to troszeczkę ruszyć, tak urozmaicić, jak kojarzysz, często na weselach po prostu tańczy się kręcąc się na e, rozmaite sposoby, więc tutaj tym krokiem też możemy się kręcić i w ten sposób zataczamy takie kółeczko, kręcimy się zawsze w prawo, w jedną stronę, czyli uwaga, Twój prawy bark idzie teraz do tyłu. To jest prawy bark, on idzie w tył. Stopniowo, ale wciąż idzie. <laughs> I mamy do siebie, od siebie i widzisz, przyciągamy się, odpychamy, ta przestrzeń się zmniejsza i powiększa. No i to też zobacz, jak wygląda z muzyką. Poznałeś dzisiaj najprostszy krok, który możesz wykonać na weselu z każdą partnerką, nawet taką, która niewiele dotychczas miała do czynienia z tańcem. Jestem przekonana, że jest on na tyle prosty, że zarówno Ty, jak i każda dziewczyna będzie w stanie go odwzorować. Jeśli jeszcze nie zostawiłeś suba ani lajka, to uczyń to teraz i do zobaczenia w kolejnych materiałach.